Partnerem programu jest firma EcoServ, innowacyjne technologie dla ochrony środowiska. To stabilny i nowoczesny pracodawca z powiatu koneckiego. Nieświń, ulica Kielecka trzy i. W piątek wieczorem w hali sportowej w Stadnickiej Woli siatkarze Fair Play Końskie zwyciężyli z liderem Świętokrzyskiej pierwszej Ligi Siatkówki Mężczyzn, czyli drużyną Hetmana Włoszczowa. Konecczanie mecz zaczęli znakomicie i pewnie zwyciężyli w dwóch pierwszych setach. Trzecia odsłona była najbardziej wyrównaną w całym spotkaniu. Do stanu po dwadzieścia jeden ekipy grały punkt za punkt, ale ostatecznie to Hetman odjechał w końcówce i wygrał tę partię. Czwarty set padł jednak łupem zawodników z Końskich i ostatecznie ograli oni lidera rozgrywek. Fair Play Końskie, Hetman Włoszczowa trzy do jednego, dwadzieścia pięć dwadzieścia jeden, dwadzieścia pięć dwadzieścia, dwadzieścia dwa dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć dwadzieścia. Po dziewięciu ligowych spotkaniach zawodnicy Fair Play Końskie zajmują szóste miejsce w tabeli. W tym roku konecczanie zagrają jeszcze tylko jeden mecz, dziewiętnastego grudnia na wyjeździe z Czarnymi Połaniec. Do hali w Stadnickiej Woli powrócą dziewiątego stycznia. Ich rywalem będzie wtedy ostatni w tabeli Góral Górno.